Witam, a zarazem żegnam wspólna Europo. Niestety, niestety, ludzie bardzo mądrzy u nas twierdzą, że nas naprawdę tam już nie ma. Że po tych różnych wyczynach, a właściwie bezczelnych, jakimś takim bezczelnym negowaniu tego, o co prosi grzecznie, bardzo taktownie nas wspólna Europa, no to co ona ma zrobić? Ona musi nas wypieprzyć. Tylko my będziemy nawet jeszcze nie wiedzieli z początku, że już jesteśmy wypieprzeni. Nie będziemy wiedzieli. I zawdzięczamy to sobie, kochani, absolutnie sobie. Teraz jest lato, teraz są wakacje, no i oczywiście PiS wszystkie te cholerne takie próby likwidowania naszych różnych takich więzi, ostatnich więzi z wspólną Europą, właśnie teraz to robi, dlatego że prawda, woda, ojej, słoneczko, jak fajnie, no akurat słoneczka nie ma w tej chwili, ciemne chmury naszły na niebo i nie tylko na niebo naszły, bo na cały nasz nieszczęsny, biedny kraj. No ale w każdym razie jest lato, ludzie jadą na wakacje i w ogóle nie myślą, nie słuchają tego wszystkiego, a co tam, o Jezu, tak się przyciągają, jak dobrze. O, jak ciepło, to powietrze takie smrodliwe, no ale wydaje się, że ciągle świeże. Fajnie, fajnie, fajnie. Dzieci tam, uważajcie, nie potopcie się, my się wszyscy, kurde, potopimy. O, potąd, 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 tak jak w czasie tych ulew, tak jak Niemcy, tak jak my też u nas. No i co na to zrobić? Ja wiem, ja wiem, tylko jak przekonać tych, co nie wiedzą? Trzeba znowu wyłazić na ulicę. Masowo. Znów. Tak jak za czasów strajku kobiet. Marto Lempart, Klementyno Suchanow i trzecia ta cudowna, niestety, no nie pamiętam, dziewczyno, kobieto. Zacznijcie działać. Ja wiem, macie 150 różnych pozwów sądowych, ścigają was, jeździcie po Polsce. Właściwie to powinna najpierw władza dać wam szofera jakiegoś z rządowym samochodem, żebyście wszędzie dojechały, żebyście wszędzie były, odebrały ten pozew i tak dalej. No ale w każdym razie musimy wychodzić. Ludzie, jeżeli teraz już nas nie ma we wspólnej Europie, to jeszcze jedną nogą, jedną ręką, jeszcze tak jak topiący się, trzymamy się, jeszcze ten, co pod spodem przepaść, ale jeszcze gdzieś w niebo wzrok, jeszcze głos chrypiący, ale ratunku, ratunku, ratunku. Do kogo ratunku? Do siebie ratunku. Kurde, weźcie się, weźcie się, rodacy, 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 rodaczki. Przede wszystkim rodaczki, no właśnie, bo faceci to są koszmarni. Faceci, przecież to wszystko faceci, przecież to ten Mały, no ja też jestem mały, ale dlatego mam prawo mówić. Ten mały kurdupel, i też jestem kurdupel, to on jest <laughs> Udałem, nie. Udałem to tak, że to po prostu tak dławi w gardle nas wszystkich, że już głosu nie starcza, żeby krzyczeć ratunku. Więc ten mały kurdupel, on jest opętany absolutną, ślepą nienawiścią, ślepym takim jakimś musem, który jakiś diabeł mu tam dyktuje to wszystko, żeby to robić. Ale on to on, ta świta jego, ta jego cała czereda. Ja wam bardzo w prosty sposób chyba spróbuję wytłumaczyć, jak to jest z jedynowładztwem. No bo to jest jedynowładztwo przecież. Z jedynowładztwem jest tak, dlatego tak źle, że siedzi ten jeden taki tam gdzieś, ma paru takich załóżników, no i oni mu tam szepczą w jedno ucho, w drugie ucho, ten to, ten tamto. No a on tak siedzi, siedzi, słucha tego, słucha tego, ale potem robi swoje. I oni z kolei mają swoich takich przydupasów, którzy im coś szepczą tam z dołu. To jest taka transmisja. Ale transmisja fałszywa, dlatego że wszyscy, każdy z nich myśli o tym, jak sobie tam tak coś dla siebie upiec. Wszyscy oni, naród, Polska, ojczyzna, Bóg. Jezu, to wszystko jest kit. Kit szczery, totalny kit. Każdy myśli tylko o sobie. No i jeszcze oczywiście o kuzynach, ciotkach, pociotkach, wujkach i tak dalej. To teraz ta modna, tak modna. Zawsze było modne to, żeby popierać, no bo to w genach mamy, żeby swoja rodzina, swoja wiocha, to trzeba, prawda, potem jak człowiek troszkę wyżej wejdzie, no tak oni są w dole, no to trzeba ich też tak pociągać za sobą. No i ciągną za sobą, ale bez przesady, kochani, bez przesady. To nie może być tak, że tylko wszędzie są jacyś tacy ludzie z takiego awansu aspołecznego, bo to jest awans aspołeczny. Dlaczego to jest takie aspołeczne i szkodliwe? Dlatego, że wszyscy ci ludzie, którzy włażą na jakieś tam stanowiska mniejsze, większe, oni nie umieją tego robić. I potem to są te katastrofy. Katastrofy, nie wiem, z Ostrołęką, z Puszczą Białowieską, z stadninami koni. No przychodzą ludzie i mają o tym pojęcia, co trzeba z końmi robić, co trzeba z lasem, co trzeba z węglem, właściwie z węglem nie robić. I potem są takie katastrofy. Wszędzie, wszędzie. Być może, że w tej chwili już nie ma jakiegoś, no są jeszcze woźne może takie, które nie są ciotkami jakichś tam obajtków takich, ogólnie nazywając, no może jeszcze W szkołach, ale już prawie nigdzie, prawie nigdzie, bo to już przecież jest tyle lat, 5 lat, czy nawet już szósty chyba rok idzie i wszędzie jest totalna niewiedza, co na danym stanowisku ma się robić. Nic, nie wiadomo, bo w różnych takich urzędach, gdzie przychodzi taki nowy, taki mianowany, prawda? Nie, to nie tylko muszą być spółki te Skarbu Państwa, to jest każdy urząd, każdy, tak jak w PRL-u, przecież ja pamiętam, w PRL-u ci, to się nazywało wtedy nazywał się awans społeczny, teraz jest awans aspołeczny. Ale to samo jest to i to, do siebie podobne jak krople dwie wody. Tylko tam też oni nie umieli robić, tylko że tam jeszcze były resztki takich przedwojennych, takich ludzi, którzy byli wykształceni i oni bardzo grzecznie, pokornie przed takim dyrektorem, który nieraz nawet pisać nie umiał, no bo był po szkole takiej, no tuż, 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 no to nic złego, że on był awansowany, jak to mówią społecznie, tylko dlaczego od razu tak wysoko? Dlaczego? Taki Obajtek, dlaczego on z wójta musiał zarządzać od razu tym Orlenem i teraz jeszcze Lotos chce, a jeszcze Bóg wie co? Nie no, dlaczego? Ale tak jak wracam do tego, co chciałem powiedzieć. Tak jak Obajtek ma swoich tych takich załóżników, ale jego załóżnicy, jego lizusy, bo to są wszystko lizusy, to są na takich trochę niższych od niego, ale wysokich ciągle. A lizusa jednego, drugiego, piątego, dziesiątego ma i wójt, i Obajtek miał, ale teraz już jest Orlen Lotos, już Boże święty. Każdy z nich ma lizusa i ten lizus, on też o czym on myśli? On liżąc podszeptuje to, co jemu jest wygodne, to, co pomoże jemu się tak trochę wywindować, a jeżeli nie wywindować, niech będzie musiał jeszcze na tym takim średnim stanowisku być, to chociaż zdeptać, upchnąć niżej tych, którzy mu zagrażają. I to tak idzie. Nikt nie myśli o tym, żeby coś szło do przodu, żeby jakieś wykonywać założenia, no po prostu podstawowe danej funkcji, czy w budownictwie, czy w szkolnictwie, czy coś, tylko są wszędzie te lizusy, takie piętrowe lizusy. Na najwyższych piętrach wysokie lizusy, na niziutkich piętrach niskie, ale wszyscy liżą, liżą, liżą pod kątem, żeby sobie ulizać coś dla siebie. No i znowu te pociotki, te wójty i znowu się ta rozszerza, ta cała pajęczyna. Pajęczyna, kiedyś mówiło się brunatna pajęczyna, ale to jest, bo ja wiem, jaka pajęczyna? No straszna, patriotyczna pajęczyna.
Ci Wszechpolacy. To jest przecież żywy nazizm. To wołanie teraz osobno, dzisiaj usłyszałem, że uczelnie to są dla Polaków. Co to znaczy? Studenci, <clears throat> obcokrajowcy. Nie, my Polacy, my. No zabić się. No normalnie walić, trudno walić w czyjeś, to aż aresztują od razu. Ale człowiek by się własną pięścią zabił, jak słyszy to wszystko. Ja nienawidzę patriotyzmu z tego powodu. Oczywiście on powinien być jakiś podstawowy, ale to jest coś najkoszmarniejsze, najbardziej niebezpieczne, najwredniejsze w sumie, nawet jeżeli nie jest, ale w końcu z tego, co wynika z patriotyzmu głoszonego przez tych różnych neonazistów, no nie oszukujmy się. Cały nasz rząd, cała nasza władza prowadzi nas w tamtym kierunku. Jest taki pisarz Piątek, genialny pisarz. Ale czy ktoś czyta książki? Chociaż te książki czytajcie. Piątek, nie pamiętam imienia, nie pamiętam. Piątek pisał o Macierewiczu, pisał o Kaczyńskich. Ostatnio pisze o Rydzyku. Wszystkiego po dwa tomy. No tam wszystko jest wyłożone jak, nie wiem, to jakieś takie powiedzenie było. Na tacy. O, na tacy. Taca, co? Kościół. Tak. Tam jest wszystko, jaki ten Rydzyk był pokumany z PRL-owskimi służbami, jak one go wyhołubiły, stworzyły. No i co? I ludzie mogą przeczytać, i ludzie mogą nawet mówić sobie nawzajem, oczywiście jeżeli przeczytają i wiedzą, co mają mówić sobie nawzajem. I nic, kompletnie nic. To jest następna potworna zaraza, że już żadne rzeczy straszne, bezwstydne, koszmarne, jakieś niszczące społeczność, niszczące wszystko naokoło w tej naszej Polsce, nic nie trafia do ludzi. Nic. Nikogo to nie obchodzi. Wstyd? Boże święty, nie ma żadnego wstydu. Kiedyś były elity, teraz się robi nowe elity. Kiedyś były elity i cała ta historia Polski na przykład długi czas przed wojną opierała się na tym, chociaż przed wojną było bardzo źle, ale były elity, był jakiś wstyd, że czegoś nie wypada. Dzisiaj wszystko wypada. Jest pani profesor Ewa Łętowska, wielbię ją, uwielbiam ją, po prostu uważam ją za no naprawdę za Matkę Boską, prawdziwą Matkę Boską, bo co z tamtą Matką Boską to tam nie było. Matkę Boską prawa po prostu, karnego, administracyjnego. Jest to kobieta myśląca zdrowo i logicznie. I ona powiedziała niesamowitą prawdę niedawno, że każde prawo Ma swoje złe, potworne strony. Każde prawo. I to jest coś, co tak brzmi, no, prawda, nie, ma to ma, nie? No nie, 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 nie. Tu jest pies tak zwany pogrzebany i ta niechęć ludzi do prawa polega stąd, że niby ci wszyscy sędziowie walczą, niby oni mają rację, niby... Tylko że oni nie mogą powiedzieć. Pani Ewa Łętowska mówi różne rzeczy, które inni bardzo mądrzy, skrzywdzeni sędziowie, prokuratorzy z tego Iustitii mówią, ale nie chcą mówić, może nie powinni mówić, uważają, że nikt nie jest nieomylny, że oni też źle robili, że społeczeństwo nie wierzy w prawo. Ale mówię o elitach. Elit nie ma. Niby są tworzące elity, no Obajtek jest elita, a wszyscy ci naokoło Kaczyńskiego, no to jest elita. No i tam jeszcze niżej też jest, tylko że elity są takie jeszcze słabiutkie nawet w tej wredności. Oni jeszcze nic, oni są tak straszni. Oni się jeszcze nie nakradli. Oni się muszą szybko nakraść. Oni już wiedzą, czują, że to już krótko. Już tam już coś słychać, nie wiem, suki jakieś więźniarki już warczą. Także oni muszą szybciusieńko. A kiedyś elity już były takie osadzone, już nie musiały tak kraść. I jeszcze wtedy miały tą moc mówienia, jakiegoś takiego narzucania społecznego, co wypada, a co nie wypada. No, aż się zaperzyłem. Taki piękny dzień, piękny, chociaż bardzo pochmurny i te chmury czarne, ale jeszcze jest ta zieleń, rośnie. W tym roku to lato było mokre, deszczowe. Urosła ona, Boże, jak pięknie urosła. No ona jeszcze jest, ona jeszcze będzie. No i chyba z tego się na pewno cieszmy tak bez żadnego ale. A to, co złe będzie, no wychodźmy na ulicę. Wychodźmy na ulicę, na te asfalty, na te betony, na te rynki różne. I nawet jeżeli byśmy milczeli, to bądźmy tam w swojej jakiejś masie tych, którzy chcą, żebyśmy nie utonęli. Bardzo, bardzo was o to proszę.